21 listopada wybraliśmy nowe władze samorządowe. W wielu przypadkach jednak głosowaliśmy na te same nazwiska, chociaż część poprzednich radnych dostała czerwoną kartkę od swoich wyborców i nie weszła w skład nowych rad. Również w dwóch gminach czeka nas druga tura. Przed nami także sesja Rady Powiatu, na której w głosowaniu tajnym wybrany zostanie starosta. Zacznijmy od wyborów na burmistrzów. Niespodzianek nie było. W Mrągowie zwyciężyła burmistrz Otolia Siemieniec, a w Mikołajkach Piotr Jakubowski. W wyborach na wójta społeczeństwo ponownie poparło większością głosów Jerzego Krasińskiego w gminie Mrągowo, a druga tura przewidziana na 5 grudnia czeka nas w Sorkwitach i Mikołajkach. Znamy też radnych powiatowych. Maria Jarczewska lub Lucjan Kulik, jeśli kandydatka na wójta Piecek wygra w drugiej turze, zrezygnuje z mandatu. Janusz Żytko, Radosław Pieńkowski, Grzegorz Maksymow, Stanisław Bułajewski, Bogdan Kossakowski, Bogdan Kurta, Marcin Nosek, Dominik Tarnowski, Janusz Alicki, Władysława Litera, Beata Więcek, Barbara Kuźmicka-Rogala, Benedykt Krutul, Zbigniew Janicki, Roman Koziatek i Antoni Karaś. Radni ci muszą teraz zdecydować w głosowaniu tajnym, kto zostanie starostą. W mieście Mrągowo skład rady jest następujący: Bladosz Zbigniew, Gniady Wojciech Jan, Żbikowski Leon, Mierzejewska Monika Maria, Lubowicki Zbigniew Leszek, Wilk Bogusław, Orzeł Tadeusz, Miksza Marian, Tyczyński Tadeusz Zygmunt, Moczydłowski Mirosław, Glinka Wojciech Piotr, Szmigiel Marek, Cybul Waldemar, Osmański Roman Stanisław, Krajczyński Zbigniew, Madanecka Teresa, Piasta Zbigniew, Nikonor Henryk, Jakubas Daniel Stanisław, Doraczyński Tomasz Daniel, Zając Andrzej Zbigniew. Radni gminy Mrągowo: Tadeusz Pieszko, Jan Golik, Janusz Tadeusz Lange, Henryk Kulik, Kocik Werner Roman, Mieczysław Wróblewski, Mirosław Mikołajczyk, Bolesław Sawicki, Adam Paweł Nicewicz, Józef Ryszard Żytko, Sławomir Olender, Marianna Drężek, Jerzy Mirosław Filipczyk, Marek Czapliński, Janusz Tadeusz Parzych. Radni gminy Piecki: Dawid Dariusz, Samsel Ewelina, Krysiak Leszek, Rolka Wiesław, Brodzik Andrzej, Puławski Jan, Adamiak Mariusz Piotr, Więcek Leszek, Sadowska Halina Celina, Jaroszewicz Adam Tadeusz, Bongarc Bożena, Nadolna Maria, Larenta Adam, Jasinowicz Tomasz i Garela Adam. Skład Rady Miejskiej w Mikołajkach: Grabowski Bartosz, Gawliński Sławomir, Kozak Irena, Niedbała Piotr Grzegorz, Dębowski Ryszard Henryk, Doda Wojciech, Michalak Zdzisław Antoni, Jaźwiński Andrzej, Ługin Janusz, Borzymowski Ryszard, Reszka Andrzej Jacek, Rakus Antoni, Ciszewska Honorata, Wątorczyk Paweł, Szymczyk Bolesław. Radni gminy Sorkwity: Deptuła Kazimierz Marek, Wołosz Mariola Anna, Trzcińska Iwona, Duda Zygmunt, Kordal Marianna, Kozak Ławińska Danuta, Ostaszewska Mariola, Zmitrowicz Wiszniewska Barbara Jadwiga, Cupiała Piotr Tadeusz, Gwara Marek, Smolińska Teresa, Woźniel Krzysztof Stefan, Chodkiewicz Czesław, Zembrowski Manfred i Łuciuk Włodzimierz. Frekwencja w całym powiecie mrągowskim wyniosła prawie 51%. Na 41 tysięcy uprawnionych do głosowania do urn poszła ponad połowa.
Najwięcej osób lokale wyborcze odwiedziło w Sorkwitach, tam frekwencja wyniosła ponad 67%.